Panie mój, Boże łaski i pokoju, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym pragnienia, by w moim domu zapanowały Twoje święte dary, miłość, zgoda i pokój. Ty jesteś źródłem jedności, Ty łączysz to, co rozbite i prostujesz ścieżki poranione przez ludzką słabość. Uklękam przed Tobą, Ojcze, z pokorą, prosząc, daj tusi, naucz mnie kochać moją rodzinę tak, jak Ty kochasz swoje dzieci. Niech moje słowa nie ranią, lecz budują. Niech moje milczenie nie będzie chłodem, lecz przestrzenią dla Twojej obecności. Obdarz mnie sercem cierpliwym, które potrafi słuchać, i oczami, które widzą dobro, nawet gdy skrywa się ono w cieniu gniewu czy zmęczenia. Boże pokoju, dotknij każdego członka mojej rodziny, zdejmij z nas ciężar uraz, nieporozumień i zranień, które przez lata mogły się zagnieździć w sercach. Pomóż nam przebaczać sobie nawzajem, nie z obowiązku, ale z miłości, która płynie z Twojej łaski. Uczyń mnie narzędziem pojednania, abym nie szukał wygranej w sporze, lecz zgody w prawdzie i pokoju. Daj mi odwagę, by pierwszy wyciągać rękę i pokorę, by przyznać się do błędu. Panie, niech Twoja miłość stanie się fundamentem naszego domu. Niech w chwilach trudnych nie szukamy ucieczki, lecz Twojej obecności. Niech Twoje słowo będzie naszym światłem, a modlitwa codziennym oddechem, który łączy nasze serca w Tobie. Jezu, Ty byłeś posłuszny Ojcu i kochający wobec Matki i świętego Józefa. Ucz mnie takiej czułości i takiego szacunku. Duchu Święty, tchnij w nasze relacje życie i świeżość, abyśmy nie popadli w obojętność, lecz każdego dnia odkrywali się nawzajem na nowo. Maryjo, Matko Rodziny, bądź z nami. Otaczaj nas swoją macierzyńską troską. Ucisz burzę nieporozumień, przynieś ukojenie tam, gdzie zapłonął gniew. Ucz nas Twojej łagodności, cichości i oddania. Święty Józefie, opiekunie rodzin, prowadź mnie jako męża i ojca drogą odpowiedzialności i wierności. Wstawiaj się za nami, abyśmy potrafili budować dom oparty na wzajemnym zaufaniu i otwartości. Boże, przychodzę do Ciebie nie jako doskonały, ale jako człowiek potrzebujący Twojego miłosierdzia. W Twoich dłoniach składam moje błędy i niedoskonałości. Ulecz, co chore, umocnij, co kruche, rozpal na nowo, co zgasło.
Niech mój dom stanie się przestrzenią, w której każdy czuje się przyjęty, wysłuchany, zrozumiany i kochany. Niech będzie miejscem, gdzie Twoje imię jest czczone, gdzie przebaczenie jest silniejsze niż duma, a nadzieja nigdy nie gaśnie. Z ufnością oddaję Tobie moją rodzinę. Prowadź nas, Panie, ścieżkami miłości, abyśmy razem wzrastali w świętości, by pewnego dnia spotkać się z Tobą w Twoim królestwie pokoju. Amen.